Wielkopolskie Centrum Onkologii w Poznaniu zakupiło nowoczesny akcelerator do radioterapii. Nóż cybernetyczny CyberKnife do leczenia najtrudniejszych przypadków nowotworowych został zakupiony ze środków Samorządu Województwa Wielkopolskiego czternaście milionów złotych i Wielkopolskiego Centrum Onkologii czternaście i pół miliona złotych. W konferencji online poświęconej między innymi temu zakupowi uczestniczył Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego.
Mieć w ręku narzędzie, skuteczne narzędzie, nowoczesne, spełniające wszystkie standardy światowe, to jest mieć takie poczucie, że wykorzystuje się to, czym świat może dysponować i ma się to w zasięgu ręki. Myślę, że to bardzo istotny dla nas zakup. Czynimy to wspólnie razem z Wielkopolskim Centrum Onkologii w relacji pięćdziesiąt do pięćdziesięciu. Mam nadzieję, że to urządzenie będzie spełniało wszystkie oczekiwania i że będzie przynosiło wielu ludziom nadzieję na wyzdrowienie i że to rzeczywiste wyzdrowienie nastąpi.
Wielkopolskie Centrum Onkologii od początku swojej działalności dąży do poprawy dostępności do nowoczesnych metod radioterapii dla pacjentów. CyberKnife to zrobotyzowany akcelerator do radioterapii nowotworów, którym możemy leczyć najtrudniejsze przypadki nowotworów.
Marszałek Marek Woźniak przypomniał, że jest to drugie urządzenie, które samorząd województwa wielkopolskiego kupuje wspólnie z W C O. Poprzednie zostało zakupione z wykorzystaniem funduszy Unii Europejskiej.
Wtedy z budżetu Unii Europejskiej finansowaliśmy czterdzieści procent wartości tego urządzenia. Dzisiaj finansujemy naszą część całkowicie w stu procentach z budżetu samorządu województwa, czyli z tych dochodów podatkowych, które są w naszym zasięgu. Myślę, że tego rodzaju wydatki dla budżetu województwa to są wydatki priorytetowe, tak je traktujemy.
Wielkopolskie Centrum Onkologii należy do grupy trzech ośrodków onkologicznych o największym w Polsce potencjale kadrowym, naukowym i liczby leczonych chorych z udziałem radioterapii.